Koszulce z Loli i ten. I w jeansach.
Kurczę. Jakby się...
Wow! Miki siema!
No ja drugi dołek, panowie, jestem.
My tak samo.
Ale mnie w kloca zamienił.
Pom- pomogłem czy przeszkodziłem?
Jedź, kloc. Pół na pół. Jak jadę.
No.
Chyba nie. Ale że aż w pięciu, a to takie łatwe było?
Netis jaki zdenerwował. Co ja mówię? Jaki Netis, spermi.
Netis.
Pełen nienawiści.
Dobra, core temp.
Nie, mi się już nie chce grać, mogę wyjść?
Trzeba zobaczyć. Core temp. Nie wychodź.
<laughs> Nie mogę, taki niefart.
pięćdziesiąt, siedemdziesiąt.
Nie no, spermin, intujesz już powoli. Pod siebie, pod publikę.
Forfeit.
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 Forfeit. Co jakaś szpara, orcz. Orka szpara, wytyfy. Leć, nie mogę. Leć.
Ale trapa zajebał.
O.
Nie wiedziałem, że aż tak spowalnia ten trap, szczerze.
Leć, Adam, leć. Co jest?
No nie, no ty... No nie wiem, co ty robisz, chłopie.
Co ty robisz?
Ruchom, ruchom trzymamy.
By, by, by. Co tam burczysz? Się to jednym ruchem zrobić.
Chuj.
To wykonalne. To jest woda. Wytyfy, wiadro. Nerwary, nic się umyj.
Ta mama cię woła na kampanię.
Nie wiem. Nic nie mówię w twoją stronę, a ten już. Już próbuję coś
Nie no, powiedziałeś, żeby poszedł
No mnie wkurzyłeś
znaleźć.
się umyć.
wcześniej.
Powiedziałem Nervarien, pójdź się umyć.
Wiem.
Wytyfy.
A. Ja myślałem, że powiedziałeś to niego, żeby poszedł się umyć.
Ale Spermin, Spermin jeszcze tym swoim gówno mikrofonem z tych gówno słuchawek próbuje coś mówić. <laughs>
A, zabiłbym cię. A przyjeżdżę do tej Rakszawy i cię na kurwie.
<laughs> Nie wiem, taki...
Kurwa. Taki jesteś, kurwa, chuj chuj.
Taki jak... <laughs>
Nie wiem, D J mały chuj chyba.
Ten D J twój stary cię zostawił. S E E E.
Też, tobie, ale tobie też, powiem ci.
Mi tylko wczoraj.
Tylko wczoraj, no dobra, może i tak.
Już rodzinny content. Milutko.
Pierdalaj.
<laughs> Ale w kamienia mnie zamienił.
Aha, ja miałem teraz snap freeza.
Tak.
Myślałem, że mam dalej honey trapa, kurwa.
O, ty się zamienił.
Nie strzelaj mnie, nie strzelaj.
Ekipę free.
sześć dziewięć, chłopacy. dziewięć sześć.
Patrz, stary kurwa jeden sto
Gdzie tu trzeba lecieć?
Prosto.
dwanaście kurwa dzwonił, jak cię widział.
Nie wiem, co ci się taki agresor spermin odpala, <laughs> ale poleciał poza mapę. To...
Dobra, zamknij pizdę, będzie zabił.
<laughs> Nie mogę.
Ale porobiłem.
Nie, nie chcę mi się już grać już z tobą.
Taki agresor.
Nie wiem, tak mi się żygać z tobą, z tą.
Ale porobiłem.
Tak mi się z tobą nie chce grać. Tak, tak mi się nie chce.
Nie.
Już mi się ręka telepie, bym cię zabił. Freeze ekipa chyba. Ale w kloca się zamieni.
Kurwa I R L.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> To, to było dobre.
<laughs>
To było dobre.
Ale Minecraft.
Jerelabik jeszcze.
Bo mi zintował.
No wiem.
Leciał mi, zmiodził dla mnie.
Patrzcie, czajcie, że w trzech to zrobiłem?
Ty duchy. Co robią duchy?
Ty co to? Co to za duch lata?
Spermin, wleć w duch. Nie bój się. Pokaż co robi.
No nie, no wracam na start, siema.
Się. Ale kloc. Kloc Minecraft.
Nie no, ten kloc mnie wywalił do góry, a nawet nie klikałem spacji.
To już jest koniec. Spermin, jak trika pro masterować przez trzy minuty. No no.
Proszę, nie no.
Który? Który we mnie? A
Boże,
Wypierdalaj.
spermin!
tak się, tak się
Kurwa, chodź tu.
Ale, ale, ale śmieć mały.
zawaliłem.
No strzelaj, dziadek. Nie mogę. Jesteś takim Polak, Polakiem. Intujesz sobie i mi. Widać, że jesteś z Polski. Że jesteś spermin z Polski. Widać, widać po tobie. Taki Polak z siebie. Jak ja bym cię walił, to o, co ty robisz? Co ty robisz? Leć, spermin, leć. Leć, madam, leć.
No chodź dziadek, czekam.
Ale ci pomógł, Kacper. Oj, za mocno.
Pomogłem?
No, pomogłeś dla niego. Zintowałeś. Trzeba wycelować z karabinu.
Nie. Nie, jak blisko.
Aj, o, o, pokrza. Idealnie.
Ale że wy tu se nie, przesko- nie przeskoczycie po prostu? Jak koksy?
O, dzięki, że pomogłeś dla mnie.
S?
Dziwany grubas.
<laughs>
No, no, lecisz, spermin, leć.
Odga.
Za mocno. Niefortunnie.
Ja już się nawet nie staram o punkty.
No to wiem, w co możemy się postarać. O co?
<laughs> No i tak.
<laughs> Oj tak, bycz. Plus dziesięć.
Tak, tak. Byczku plus jeden, plus dziesięć.
A plus dwadzieścia cztery punkty.
Nie no.
Tu można spać? No i tak tu można spać. O, nie, o, nie można. Ale.
O kurwa, ale się uratował.
Siema.
Siema.
Już ja pierwszy. Utyfy. Dam się owalić. Co tam, Spermin? Oblazasz dla starego?
Nie.
Tak, taki pot już ze Spermina cieknie, bo już się nad nie odzywa.
Wow! Ale porobiłem!
Jak tam Spermin, ile stopni na bani? Jak się, że się pocisz już? Pokcz, aj, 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 za dużo mocy.
Blisko.
Ale tam coś... Co tam, co tam Burek mówisz? Ja mam plan. <laughs> Ale, ale jest. Ale, ale, że ty dla mnie pomogłeś, Spermin, obliczyć trajektorię lotu.
Skończyłem się, nie skupiłem na innej rzeczy.
<laughs> Nie wiem. Ale będę... Nie wiem, idę w ciebie bić.
W sensie jeszcze nie skończyłem.
Nie obchodzą mnie już punkty. Nie obchodzą mnie punkty. Wygram, przegram. Wywalone. <laughs> Idę w ciebie, w ciebie bić, Spermin. Mój cel to jest rozwalenie ciebie, żeś psychicznie nie wytrzymał. Wyszedł z tego Discorda.
Mam idealną pozycję.
No, strzelaj.
Nie, nie, nie. Nie no, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie.
O, o, dzięki, Spermin. To cóż, pijemy się. O dominację. Kto lepszy?
<laughs>
Dobra, robimy tak. Dwa i pół.
Elo, frajerze.
Kurwa.
Obciągasz mi fiuta jak twoja mama?
Kurczę. <laughs> Co tam, co tam?
Tak, właśnie twoja stara się giga.
Oj tak.
Dobra, już możemy wchodzić, bo on wleciał też jak coś.
Kurczę.
Nie udało mi się w niego trafić. Myślałem, że obliczę, jak on poleci, ale nie, nie ruszył się z miejsca. Sam go.
To jest właśnie taka parówa. Sam się nie ruszy.
Ara, forfeit hall, man. Forfeit hall.
Four hit hole.
Z dwóch.
Ok. Nie wiem, tak ci mikrofon pierdzi z tych gówno słuchawek twoich.
Ale nie pytałem.
<laughs> Ale ja też nie pytałem. Ale muszę z tobą siedzieć na tym disku.
O, zmutował się. Wytyfy.
Powiem jakoś inaczej.
Co tam, co tam?
Twoja stara do mnie woła na ruchanie.
<laughs> A co stara cię na obiad woła?
A co?
W tej twojej Turcji?
Twoja stara woła. Twoja stara, która woła po Dickensa. Musiałem
<laughs> Oj, oj, oj.
Już jestem.
Co tam czekasz?
<laughs> Co tam szczekasz? Szczylu na tym korytarzu?
Tereski psie?
<laughs>
Zamknij mordę, stary
<laughs>
Co tam
dziadku.
Korytarz.
Turcja? Dla tych dziadków. Co jest? Jak ja na innej planszy.
Ej, wyszedł.
Niech to <laughs> bez kit. No cóż, trzeba dograć. Ty no, ale z bliska tylko. Jak na razie.
W sensie z kanału?
No.
Nie no.
<laughs>
Czekaj, czekaj.
Ale za Spermina nie fart wleciał.
A ja... A ja?
Oj, oj, oj.
A ja? No co mnie cofnęło?
Gdzie we mnie strzelał, to jest pewne. A nie.
Mm.
To ja w niego.
Ej.
Co?
Lubisz parówczaki?
Spermina?
Nie. Lubisz parówczaki?
Nie.
Pytam się. Czemu?
Nie lubię.
A wiesz co to w ogóle jest, kurwa?
Nie mam pojęcia.
No właśnie. To są takie po prostu parówki w cieście. Takie dobre.
To wiem, co jest pięć.
Mm. Moja babcia robi kurwa najlepsze. Mi przywiozła dzisiaj. Coś pięknego.
Paru wcześniej.
Co?
Jakbyś to powiedział przy Sperminie, to by powiedział, że bo obciąga, ale... No cóż.
Ale ty nie jesteś taki niemiły.
<laughs> Wiadomo, wiesz co jest pięć.
Wiadomo. Wiem, wiem.
Wczoraj z agresji. Wiesz o co chodzi, agresor się odpali.
Ale...
Dobra, czekam tu na niego. Tego chuja jebanego. Taką cipę dostanie.
Siema, kloc.
Zamienię. Ty mnie zamieniłeś, kurwa?
No jego też. Ma jeszcze. O.
Nie, nie, ja się tylko ruszyłem, wiesz? Już jestem git. On wie, że na niego czekamy.
<laughs> Nie no, ja liczę po wygraną. Żeby nie wytrzymał psychicznie. Wiesz, o co chodzi. O, leci, leci. <laughs> Znowu nie przeskoczył.
Ja pierdolę, co on robi?
I znowu na drugą planszę leci, byczku. Na czternasty dołek. O, udało się mu. <laughs>
Sadgę. Chuj.
Ale za, ale powrót.
Ej, patrz, jak to zrobiłem?
Co jest? Jaki jumper. Chillwagon jumper.
Nie! Wyjebałem go?
Nie. Ale się pok. Zawrót. Cofkę zrobił, tak. <laughs> Ale skacz. Jak małpa. <laughs>
<laughs>
Ile masz ruchów?
Osiem.
Tak mieszał dwadzieścia.
Nie trafiłem.
Nie trafiłeś, tak zintowało. On czeka na ciebie chyba.
Zesa się.
<laughs> Co ty?
Weź nie pierdol, pa. Aj!
Jumper. Wskoczył.
Widziałem. On jest cipa. Tyle.
Cibo. Umycznie wygrać walkę. walkę.
Imagine lecieć po wygraną. W sensie ty możesz, ale on...
On próbuje. trzydzieści dziewięć punktów różnicy. Ty, co jest? Za, za dużo mocy.
Ej, patrz, gdzie jestem.
Ty fura dałeś?
No.
Ty fy.
Za, za drugim bym mógł wlecieć, ale wolę Tobiaszowi intować. <laughs> Uwaga, bo tu, siedzi tu, siedzi tu.
Siema. On idzie, idzie.
Strzelać?
Nie, nie, musi być bliżej.
Eee, wzrosła, jakim chujem.
Za dużo, za dużo obrotu, wiesz. Obrót wsteczny już się robi. Oj.
<laughs> Bez kitu.
Pełna moc nie, nie działa tu. I N, nie.
Ale odjebałem zajebiście, Boże, jestem szefem.
<laughs> Nie gadam z lańcami, sorry.
Trzech. To jest je, jedyne wyzwisko.
Dołek.
Gruby jestem, a nawet nie jestem gruby. Nie może mnie tak wyzywać, bo to nie jest prawda. Mm.
Można mówić tylko prawdę.
Prawda i tylko prawda.
Nie można kłamać.
Oj, znowu dużo mocy, nie mogę. Ale teraz zrobię się offline. Chyba poszedł spać. Nie, za mało mocy. <laughs>
Pewnie sobie po prostu włączył offline i tyle.
Na pewno.
Nie wierzę, że on już pójdzie. On zaraz wróci, no. Zresztą i się tak będzie śmiał. Jakby się w ogóle nie zesrał, tylko gdzieś se poszedł po prostu.
O, po... <laughs> Nie. Okej.
To ja sobie zrobię worka, spoko.
Ok.
Nie worka, tylko dropa. A worka też. Ej.
Co?
Myślisz, że na nowym komputerze odpali mi Discord?
Nie, nie ma szans.
Chuj. To nie ma co kupować, bo na tym nie odpala.
Musi, będziemy musieli się na TeamSpeaka przenieść.
A! A, to git.
Z przyzwyczajenia już randomizer klikany.
Co, ty tam dalej nie wleciałeś, czy teraz jest nowa mapa?
Nie, nowa mapa.
A, nowa. Bo ja se worka robiłem.
W oczy. Nie, w oczko nie da się. Pod tym kątem.
O chuj.
Co jest?
Nie, no na start wróciłem. Już wolę, żeby mnie wyjebało, nie wyjebie mnie.
Oj tak. To jest lepsze, żeby się wywaliło. Co jest? Pajęczynce.
Ty, ja po schodach leciałem w dół.
Ja po pajęczynce.
<gasps> Ale zajebiście zrobiłem. E, Zadziała full speed, tylko trochę bardziej w prawo niż ja jak poleciałem.
Daleko. To jak tam do... A tutaj pewnie gdzieś. A bez kitu już widzę gdzie. Chora mapa.
Chyba ty. Nie no.
No, dziwna mapa.
Ale, po, ale poleciałem zajebiście. Nie. Ty, ja na innej mapie, nie wiem jak ty.
O, dobra.
No i znowu, nie no. Nie mogę, tam Józef Bratan.
Aha. O nie, coś jakieś bijące są na tej mapie. Rozwalacze.
Albo żołnierzami.
Ja myślałem, ja myślałem, że ci chodzi ten Beyoncé, że taka piosenkarka i że leci tutaj taka muzyka.
Dobra. Nie, nie. Ty już pewnie on mu, bo to co naraz to trzeba.
Nie.
Leć.
Nie, bo ja myślałem, że to w grze leci, wiesz?
A to nie, bijące te.
Dobra, zatrzymam cię.
Bez kitu.
Pomogłem?
Uratował.
Pomogłem.
Uratował dla wi- I skończona kolejna łapka.